Witam, moi drodzy, bardzo serdecznie. Filiżanka kawy z wróżką. Zapraszam do wysłuchania. Dzisiaj, moi drodzy, filiżanka w kwiatki. Zobaczmy, co my tutaj tak naprawdę mamy. Kadzidełko zapalone. Bardzo gorąco Was, moi kochani, pozdrawiam. U mnie bardzo ciepło, dziewiętnaście stopni i tak naprawdę słonecznie, letnia pogoda na dzisiaj w Irlandii. Bardzo jestem zdziwiona. No dobrze, zaczynamy, kochani. Tutaj, moi drodzy, tak y, trudno wytłumaczyć, ale tak naprawdę y, pierwszy raz chyba widać, można powiedzieć, że to są takie płuca, prawda? Według mnie, ja to tak odczuwam, że tutaj dla Was jest w tej chwili ciężka praca, ale tak naprawdę ta praca dla Was jest tak jak gdyby prowadzi Cię do jakiegoś większego celu, też do sukcesu. Ta praca Twoja to tak naprawdę jest całe Twoje życie. Ty tym żyjesz, oddychasz. Tutaj jest dużo energii, poprawa zdrowia, moi drodzy. E, bardzo dużo takiej siły życiowej, ale też, moi drodzy, pamiętajcie o tym, że jak jest taka siła życiowa, to też potrzeba zregenerować ten organizm, potrzeba snu, relaksu, odpoczynku. Także moim zdaniem jest tutaj ciężko wytężona praca dla Was. Jest taki dzień wypełniony, tak jak gdyby po brzegi, tak? Tutaj, kochani, y, dwa wybory, dwie drogi koło Was. Równowaga emocjonalna też pokazuje się. Masz możliwość dokonywania tych wyborów, też jest tutaj pokazane. Dwie tak jak gdyby drogi, które są. Stąpasz twardo po ziemi. Jedną nogą być może jesteś właśnie na takiej ścieżce kariery zawodowej, drugą nogą też masz to życie osobiste, rodzinne. Tutaj jest ta Twoja pozycja taka ugruntowana, życiowa. No dobrze, tu jest bardzo ładnie tak naprawdę. Jest lepsze zdrowie, jest siła życiowa, jest ogarnianie wokół siebie życia. Tutaj, moi drodzy, widzę głowę albo nawet taką Takiego postać kominiarza. Moi kochani, jest takie duże szczęście koło was, tak naprawdę. Tylko musicie to szczęście tak zobaczyć naprawdę. Zobaczyć to swoje szczęście. Osoba, która tak naprawdę czuje radość życia, bo tutaj jest takie czytanie, moi drodzy, naprawdę radosne, ja widzę. Zobaczcie, jak tutaj jest porządek wokół was, w waszym e, miejscu, w którym jesteście. Zrobiliście ten porządek, bo tak naprawdę, przepraszam, tak naprawdę sam on się nie zrobił. Wy odsunęliście, moi kochani, od siebie złe myśli, toksyczne relacje, złe wydarzenia, ponure myśli i tak dalej. To czarnowictwo jest, moi drodzy, odsunięte. Tutaj jest osoba, która tak naprawdę jest w takim stanie radości i oczywiście takiego oczyszczenia. Macie oczywiście jakąś taką wewnętrzną blokadę też może, wyciszenie. To jest taki moment w waszym życiu. Ale tak naprawdę ten pustelnik, który tutaj jest, on ma bardzo dużą wiedzę i też jesteście właśnie doświadczonymi osobami, z wiedzą, z mądrością. Kreujecie to swoje życie bardzo dojrzale, o, bym powiedziała tak. Jest tutaj osoba, która tak naprawdę wie, co robi, dąży dalej do wiedzy, tak? Jesteście kreatorami swojego życia, bo tutaj ewidentnie jest postać maga. Mag. I tutaj litera M, moi drodzy. M nie tylko tak jak mag, ale też, moi drodzy, to jest dobra passa w życiu. Jesteście kreatorami, jesteście osobami, które mają ideały. Tutaj jest jeszcze jedna litera M i tutaj też jest odwrócona, tak jak gdyby W albo M. Litera A, moi kochani. I tutaj tak naprawdę olbrzymie szczęście. Litera M i N. Z, A. I tu znowu kolejne M. Możliwe, że tak naprawdę wasz tutaj Ten mały mag, który jest, to jest wasza, moi drodzy, kreatywność, wasza wiedza, ale też, moi kochani, za tym kryje się tak naprawdę, to nie stało się od razu, tak? Tylko wieloletnie jakieś doświadczenia. Możliwe, że stąpaliście właśnie po stopniach kariery i też tak naprawdę ktoś tutaj was tak jak gdyby wywyższa, moi drodzy, reprezentuje. To mogą być też osoby, dzięki którym zawdzięczacie swój sukces, na pewno sami sobie, ale tutaj też są osoby, osoby bliskie. E, moi drodzy, tak naprawdę tutaj jest taka jedynka, można powiedzieć. Za rok czasu od teraz będziecie zbierać owoce swojej pracy. E, będzie to duży sukces. Szczególnie, moi kochani, jeśli tak naprawdę jesteście wierni sami sobie i wierni do tych swoich ideałów, do tego, co, do czego dążycie, co robicie w tej chwili. Na pewno ten zawód, który reprezentujecie w tej chwili, jest to dobra droga, moi drodzy, do celu. Drobna, dobra droga do sukcesu. Nie zbaczajcie ze swojej ścieżki. Macie ku temu wszelkie powody, żeby działać. Jest dużo powodzenia i to powodzenie tak naprawdę będzie przychodziło sukcesywnie, pomału, nie tak od razu. To nie jest taka, tak jak y, czasami wydaje się komuś młodemu, że zawojuje świat, prawda, i bardzo szybko osiągnie sukces. Nie, ten sukces jest właśnie wypracowany y, powoli, y, drobnymi kroczkami do przodu. Y, Tu, moi drodzy, też jest zasłużony ten sukces. No właśnie, zasłużony sukces to koło, a można powiedzieć, moi drodzy, taki okrąg, który przypomina też z każdej strony słońce. Naprawdę dużo czeka Was radości. To jest piękne czytanie, ja tak czułam. To jest wychodzenie, tak jak gdyby ktoś wywyższa Was na piedestał. To jest, moi drodzy, otwarcie się na nowe, nowy rozdział w Waszym życiu. Wczoraj ja widziałam właśnie w wosku, że poprawa w trzech sferach życia. Mówiłam o tym, prawda? I tutaj tak naprawdę wszystko zaczyna się od nowa, bo mag to jest kreatorem, to jest nie tylko nowa praca, nowy pomysł na siebie, ale to jest tak magiczny czas dla Was, że Wy sobie nawet nie wyobrażacie, jak to może pozytywnie zadziałać, tylko trzeba uwierzyć i dalej dążyć do celu, pracować, prawda?
Tutaj, moi drodzy, jeśli macie dzieci, jeśli macie jakieś osoby młodsze, też jest zdobywanie sukcesu. Możliwe, że ukończenie jakiejś uczelni, szkoły, jakiegoś certyfikatu. Tutaj jest tak naprawdę korona zasłużona, zaszczyty i możliwy awans. Jeśli szukacie pracy, to znajdziecie tą pracę za bardzo dobre pieniądze. Tutaj ta ryba mówi o powodzeniu, moi drodzy, finansowym, dobrych transakcjach, dobre pieniądze teraz do Was będą przychodzić i tak naprawdę oprócz pieniędzy to też jest szansa, bardzo duża szansa na znalezienie miłości, znalezienie drugiej połówki w swoim życiu. Piękne czytanie, moi kochani. No tutaj już się popsuło troszeczkę, ale y, też ujrzy światło dzienne, y, jakaś sprawa y, urzędowa z pomocą młodej kobiety, bardzo młodej, y, tak dwadzieścia plus, takiej młodej kobiety, jakiejś urzędniczki, to też, moi drodzy, jest taka ważna sprawa. I wokół Was młode osoby, młody urzędnik również, może prawnik, może lekarz, może ktoś z urzędu, kto Wam pomoże też, młoda kobieta i młody mężczyzna. Dwie młode osoby, które pomogą Wam załatwić jakąś ważną sprawę. Dobrze, idźmy dalej. Według mnie to tutaj tak naprawdę jest taka równowaga mimo wszystko i zobaczcie, tu są y, takie gdyby przerwy pomiędzy tymi y, fusami i jest możliwość, moi drodzy, tak naprawdę y, wyjścia z jakiejś trudnej sytuacji. Koniec, y, wyjście z labiryntu, koniec trudnej sytuacji. Y, Myślę, że osoba, która tak naprawdę będzie teraz wspierana, tutaj, moi drodzy, tak jak gdyby jest moim zdaniem jakaś narada, która się szykuje w waszej sprawie ważnej. Jest tutaj też, kochani, taki człowiek i zobaczcie, tutaj mówiłam o dwóch nogach, prawda? Zobaczcie, jak to fajnie wyszło. Osoba, która jest tak bardzo, moi drodzy, stąpająca twardo po ziemi i tutaj też jesteście ugruntowani. Ten wiatrak, tak jak gdyby tutaj, który mm, trzyma ta osoba, to możecie być wy, Wiatrak, dzięki któremu tak naprawdę napędzacie, bo to jest wiatraczek taki. To jest taki wiatrak. Napędzacie, moi drodzy, swój sukces, ale też, kochani, sukces dzięki ciężkiej pracy, tak jak mówiłam. Ale ja tutaj widzę też taką opcję, że niektórzy rodzice, którzy mnie oglądają, trzymają swoje dzieci tak jak gdyby bardzo pod kloszem, aż za bardzo. To jest też tak trzymanie dzieci, moi drodzy, pod kloszem też wydaje mi się, że aż za bardzo. No nie będę oceniać, czy to jest dobre, czy nie, ale bardzo przejmowanie się i za bardzo takie, moi drodzy, kontrolowanie. Też ja tutaj widzę, moi drodzy, taką alpakę, takie zwierzę przemiłe. Myślę, że możecie znaleźć się gdzieś teraz w takim miejscu, no, na jakiejś farmie, gdzieś, gdzie będą takie zwierzęta. Tutaj też możecie mieć bardzo dużo do czynienia z naturą w najbliższym czasie. I też natura, która jest dla Was, moi drodzy, bardzo potrzebna do inspiracji, dla zdrowia. Bardzo empatyczna osoba, która ściska tutaj kogoś, możecie się z kimś godzić, możecie z kimś się na nowo zaprzyjaźnić. Tutaj jest tak naprawdę dużo empatii w Was. Na pewno, moi drodzy, jest tutaj dobra passa, jest taka otwarta brama, która mówi, że z każdej sytuacji wyjdziecie w tej chwili dobrze, cało. Bardzo ładne czytanie, bardzo piękne czytanie. Ja z każdej strony sobie przełożę. Na pewno te warstwy mówią o bardzo dużym duchowieństwie, o takim dla Was ważnym etapie, ale też to jest Wasze życie całe, które poświęcacie tak naprawdę bardziej stronie duchowej. Ta osoba, która mnie teraz słucha, dla niej ważniejsze jest życie duchowe, jak życie po prostu mm, fizyczne. Bardziej jest uduchowiona jak większość. Tutaj, moi drodzy, też sprawy związane troszkę z rodziną. Jest jakaś chęć spotkania, porozmawiania. Możliwe, że ktoś po prostu potrzebuje z Wami porozmawiać, wyjaśnić sobie jakąś sprawę. Bardzo piękne czytanie, kochani. Bardzo Bliskie takie naprawdę dla Was. Ja czuję, że wiele osób tutaj musi rezonować. Tutaj są zmiany, moi drodzy, na lepsze. Pozycja bardzo ugruntowana, pozycja pewności, ale też, moi drodzy, macie w sobie tak naprawdę dużo szczęścia w tej chwili, dużo takiej radości, takiej chęci, chęci do działania. Idzie taki człowiek, który jest pewny siebie, ja widzę, który albo odzyskuje swoje zdrowie, albo odzyskuje coś w tym życiu ważnego dla Was. Dobrze, jeszcze sobie dopowiemy. Bardzo piękne czytanie, naprawdę. I słońce widziałam, i maga dzisiaj, i tak naprawdę dużo radości. Zdobywanie krok po kroku tego, czego tak naprawdę pragniecie. Dla jednych to będzie zdrowie, dla drugich to będzie praca, dla trzecich to będzie y, oczywiście też y, przyjaźń czy miłość. Dobrze, o czym musimy wiedzieć jeszcze do tego czytania? Co powinniśmy wiedzieć? Szóstka mieczy, piątka buław i karta wieży. Paź kielichów i kochani moc. Tak. Na pewno tutaj jest, moi drodzy, zostawienie przeszłości za sobą i tak naprawdę nie, nie martwicie się, bo wy chcecie takiej zmiany. Jest taka duża, moi drodzy, w tej chwili w was siła, moc i tak naprawdę możecie góry przenosić, bo ta wieża mówi o tym przy tej piątce buław, że tak naprawdę chcecie zmiany. Uważajcie na takie nagłe jakieś spięcia może z kimś. Nie, na pewno nie obawiajcie się, moi drodzy, konkurencji, bo wy jesteście takimi osobami y, fantastycznymi, takim paziem kielichów, jesteście taką radością i macie tyle w sobie wewnętrznej takiej mocy, chęci do życia i macie tyle pomysłów i jesteście tak naprawdę mm, uśmiechem losu i ten los do was się uśmiecha. Daje wam tą życiową siłę, moc. I tutaj, moi drodzy, na pewno jest dużo zmian poprzez tą, moi drodzy, poprzez tą wieżę, ale ta wieża jest bardzo pozytywna. Ja widzę, że tutaj osoba jest, która ma siłę I walczy o swój rozwój, ale tak naprawdę w dobrym tego słowa znaczeniu ta walka o rozwój, o swoją y, karierę, o swój status. Tutaj tak naprawdę wy jesteście, moi drodzy, w takiej ogromnej zmianie, która jest dla was wielką korzyścią. Wyszliście z trudnego etapu, moi drodzy, bardzo trudnego etapu. I tak naprawdę jesteście zwycięzcami. Zobaczcie, jak to wszystko się pięknie pokazało. Jesteście zwycięzcami, macie wielkie możliwości w tej chwili, tylko tak naprawdę trzeba rozważyć i wybrać dwie możliwości. No dobrze, kochani, tutaj jest dużo koło Was dobrego i dużo działania. Wiele przeszliście, ale uwolniliście się z jakiejś takiej, nie wiem, czy to jest trudny czas w zdrowiu to był, czy to był trudny czas w pracy, czy mieliście jakąś konkurencję, której się tak naprawdę nie musieliście pozbywać, bo ona sama odeszła. Czujecie teraz tak naprawdę wielkie możliwości, czujecie to szczęście w waszym życiu i wszystko pracujecie, czy nad waszą relacją, czy nad pracą, czy nad zdrowiem, to wszystko przynosi efekty. I macie wielki tak naprawdę potencjał w sobie. Wielki, olbrzymi potencjał. No dobrze, moi drodzy, też bardzo pozytywne czytanie. Jeszcze sobie dopowiemy tak naprawdę karty inspiracji. Co musimy teraz wiedzieć, co powinniśmy tak naprawdę wiedzieć. Pokazały się cele. Waszym celem, co jest? Natura, moi drodzy. I musicie jeszcze pamiętać o spokoju. Dobra, co dla Was tutaj tak naprawdę w tej chwili jest? Wasze cele życiowe. I te cele, moi drodzy, albo musicie sobie wyznaczyć, albo już wyznaczyliście. I tu małe kroki prowadzą do wielkich czynów. To, o czym mówiłam, że tutaj jest zasłużony sukces, ale nie natychmiastowy, tylko małymi krokami. Natura. Odpręż się na łonie natury, pozwól, by jej piękno karmiło Twoją duszę i spokój. Zapanuj nad chaosem, przyjmij ze spokojem fakt, że nie znasz odpowiedzi na wszystkie pytania.
Także moi kochani, natura, spokój i wyznaczenie celu dla Was w tej chwili, jeśli tak naprawdę szukacie jakiejś drogi, to znajdziecie. Jest tutaj energia taka maga, który już tak naprawdę, jeśli nie wiecie jeszcze, nie widzicie tego, no to tutaj zaczniecie nową drogę, nową ścieżkę. Pamiętajcie o tym, że macie wielkie możliwości. Wielkie możliwości, dwójka monet i możliwości z kart inspiracyjnych, uwolnij się od przeszłości. No tu już ta szóstka mieczy pokazała, że jesteście uwolnieni od przeszłości. Kiedy pozwolisz jej odejść, zrobisz miejsce temu, co nadejdzie. I tutaj już nadchodzi, moi drodzy, nowe. Idą y, dla Was nowe właśnie działania. Cele, możliwości, natura i spokój. To powinno Wam, moi drodzy, teraz w sercu zagościć, myślę, takie inspiracje. Dobrze, to wszystko, moi drodzy, żeby filmik nie trwał latami. Pozdrawiam Was, kochani, bardzo gorąco i życzę naprawdę dużo powodzenia w realizacji i do usłyszenia, moi drodzy, do kolejnych filmów. Pozdrawiam bardzo gorąco, do usłyszenia.